Nie jestem fanem tak zwanej modlitwy grzesznika. Jest to coś, co jest bardzo powszechne, mam wrażenie, w naszych środowiskach, co się przekazuje osobom, które się nawracają. Ale mam z tym jeden problem. Czasami jest tak, że mówi się ludziom, że wystarczy powiedzieć tę modlitwę i to już wszystko załatwia. Nic więcej nie jest potrzebne. Byłem nawet kiedyś na takim spotkaniu studenckim, na którym lider stwierdził, że wystarczy raz się pomodlić i wtedy zbawienie jest zapewnione, bez względu na wszystko. Powiedział nawet, że osoba, która się pomodli, odejdzie od Boga, będzie zbawiona i w niebie dostanie ujemną nagrodę, cokolwiek to znaczy. I mam wrażenie, że podobny problem miał miejsce w kościele w Koryncie. I to właśnie zmusiło Pawła do napisania tego fragmentu. Szósty rozdział listu do Koryntian, wersety 12-20. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, lecz ja nie dam się niczym zniewolić. Pokarm jest dla brzucha, a brzuch jest dla pokarmów, ale Bóg zniweczy jedno i drugie. Ciało zaś jest nie dla wszeteczeństwa, lecz dla Pana, a Pan dla ciała. A Bóg i Pana wskrzesił i nas wskrzesi przez moc swoją. Czy nie wiecie, że ciała wasze są członkami Chrystusowymi? Czy mam wtedy wziąć członki Chrystusowe i uczynić je członkami wszetecznicy? Przenigdy. Albo czy nie wiecie, że kto łączy się z wszetecznicą, jest z nią jednym ciałem? Albowiem, mówi Pismo, ci dwoje będą jednym ciałem. Kto zaś łączy się z Panem, jest z nim jednym duchem. Uciekajcie przed wszeteczeństwem. Wszelki grzech, jakiego człowiek się dopuszcza, jest poza ciałem. Ale kto się wszeteczeństwa dopuszcza, ten grzeszy przeciwko własnemu ciału. Albo czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, i że nie należycie też do siebie samych? Drogoście bowiem kupieni, wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Koryntianom najwyraźniej wydawało się, że w momencie, kiedy już się nawrócili, kiedy stali się chrześcijanami, mogą robić co tylko chcą, że nie ma miejsca, nie ma znaczenia, co będą robić, dlatego że mają zarezerwowane miejsce obok Boga, czyli ich dusze mają zarezerwowane miejsce obok Boga. Ich ciała mogą wtedy już nie mieć takiego znaczenia. Mówili więc, mogę robić co chcę, lub dosłownie wszystko jest w mojej mocy, czy mam moc do zrobienia wszystkiego. Paweł odpowiada im jednak, wszystko jest w mojej mocy, ale nie dopuszczę do tego, żebym ja był w mocy czegokolwiek. To prawda. Chrześcijanie zostali uwolnieni od wielu rzeczy, jak też mają wolność do wielu rzeczy.
Ale trzeba pamiętać o tym, że jako chrześcijanie oddajemy się pod panowanie Jezusa. I to On ma być jedynym, który ma panowanie nad nami, jedyny, który nami rządzi. I tutaj apostoł odnosi się bezpośrednio do seksu z prostytutkami, ale tak samo jest z każdym innym grzechem. Często jest tak, że wykorzystywanie naszej wolności do czegoś, co nawet samo w sobie nie musi być złe, sprowadza na nas niewolę, tylko innego rodzaju. Nawet dobra rzecz może doprowadzić do tego, że zostaniemy przez nią zniewoleni. Widać tu też pewien problem, który jest powszechny, wydaje się, i w dzisiejszym Kościele. Często zastanawiamy się nad tym, czy jakaś rzecz jest dopuszczalna, czy jest dozwolona. Jeśli nie znajdziemy w Biblii lub bardzo często w tradycji naszego Kościoła niczego, co by nam zabraniało, nie zastanawiamy się, czy ta rzecz jest nie tylko dozwolona, ale też pożyteczna. Pewien kaznodzieja powiedział, że chrześcijanie oglądają te same filmy, słuchają tej samej muzyki i czytają te same książki, co ludzie spoza Kościoła. Więc jak mają się odróżniać? Nie ma oczywiście nic złego w czytaniu książek, czy w oglądaniu filmów, czy w słuchaniu muzyki. I te rzeczy mogą też być wykorzystywane przez Boga. Nie znaczy jednak, że każda książka, każdy film i każda piosenka będą pożyteczne dla naszego życia jako chrześcijanie, nie znaczy, że przyniosą chwałę Bogu. Od 13 wersetu Paweł pisze: pokarm jest dla brzucha, a brzuch jest dla pokarmów, ale Bóg zniweczy jedno i drugie. Ciało zaś jest nie dla wszeteczeństwa, lecz dla Pana, a Pan dla ciała. A Bóg i Pana wskrzesił i nas wskrzesi przez swoją moc. Wydaje się, że Koryntianie traktowali chęć seksu jako pewne pragnienie, które należy po prostu zaspokoić. Zrównywali w ten sposób takie pragnienia z jedzeniem i sprowadzali w ten sposób seks do jakiegoś cielesnego działania, które nie ma żadnego duchowego znaczenia. Nie traktowali tego jako dar od Boga, który należy cenić i wykorzystywać we właściwy sposób. Nie miało więc dla nich znaczenia, w jaki sposób te swoje pragnienia zaspokajali, dopóki tylko mogli to zrobić. Jednak, jak tutaj Paweł pisze, zaspokajanie głodu poprzez jedzenie zostało zaplanowane przez Boga. Pokarm został stworzony dla brzucha, a brzuch dla pokarmu. Mimo to obie te rzeczy w pewnym momencie stracą swoje znaczenie. Ciało jednak nie zostało stworzone dla niemoralności seksualnej. Oznacza to, że każdy akt seksualny poza małżeństwem jest wystąpieniem przeciwko temu, co Bóg dla nas zaplanował. Nasze ciała stworzone zostały na Jego chwałę i zostaną wskrzeszone, kiedy Jezus powróci. Możemy być tego pewni, ponieważ skoro Bóg miał moc wskrzesić Jezusa, to będzie miał też moc wskrzesić i nas.
Głód jest czymś doczesnym i przemijającym. Seks ma jednak znaczenie wieczne. Ciało, które zanieczyszczamy przez niewłaściwe zachowania, będzie wskrzeszone. Jeśli więc to wieczne życie, do którego zostaliśmy wzbudzeni, ma być życiem z Bogiem, nie możemy naszego ciała oddawać wszeteczeństwu. Czy nie wiecie, że ciała wasze są członkami Chrystusowymi? Czy mam tedy wziąć członki Chrystusowe i uczynić je członkami wszetecznicy? Przenigdy. Albo czy nie wiecie, że kto się łączy z wszetecznicą, jest z nią jednym ciałem? Albowiem mówi Pismo, ci dwoje będą jednym ciałem. Kto zaś łączy się z Panem, jest z nim jednym duchem. Widać tutaj, że nasze ciała nie należą do nas samych. W momencie, kiedy zostaliśmy odkupieni przez Jezusa, staliśmy się częścią Jego ciała. W jednym z komentarzy znalazłem taką sugestię, że żony pewnych członków zboru odmawiały swoim mężom seksu i w związku z tym w ramach tej swojej jakiejś fałszywie pojętej wolności korzystali z usług prostytutek. Mogli się oni czuć usprawiedliwieni, ponieważ chcieli odzyskać to, co w jakiś sposób czuli, że im się należało, a czego zostali pozbawieni. I mogli nawet uważać, że to, co robią, nie ma większego znaczenia. Podobnego rodzaju zachowania są chyba powszechne i w dzisiejszym Kościele. Znaczy na pewno są powszechne w dzisiejszym świecie, a chyba też i w Kościele. W pewnym sondażu przeprowadzonym w Irlandii ponad 80% mężczyzn i ponad 50% kobiet przyznało się do oglądania pornografii. W podobnym sondażu przeprowadzonym już tylko pośród chrześcijan w Anglii 75% mężczyzn przyznało się do oglądania pornografii przynajmniej raz w miesiącu, a 10% do płacenia za seks. I można się zastanawiać, dlaczego ci ludzie to robią. I może być tak, że tak samo jak być może robili chrześcijanie w Koryncie, wydaje im się, że to, co mają, jest dla nich niewystarczające. Wiele osób może się czuć, że są pozbawione czegoś, co im się należy i chcą to nadrobić. Tak jak była mowa w poprzednich wersetach, seks jest traktowany jako cielesne pragnienie, które musi być zaspokojone. Jeśli żona nie może tego zrobić, to może to zrobić prostytutka. Trzeba jednak pamiętać, że to nie jest ani takie proste, ani niewinne. Nie można być jednocześnie połączonym cieleśnie z prostytutką i duchowo z Jezusem. Jednak samo to połączenie z Jezusem może być obroną w sytuacjach, kiedy ciągnie nas do takich rzeczy. Bo jeśli brakuje czegoś cielesnego, to przecież żadna cielesna rzecz nie dorówna tej duchowej wartości, którą mamy w bezpośredniej relacji z samym Stwórcą. Jeśli myślimy, że czegoś nam brakuje i to nas ciągnie do grzechu, niech odciąga od niego myśl, że w Jezusie mamy wszystko, co jest potrzebne. Mówiąc o połączeniu, Paweł używa tutaj słowa, które można określić jako klejenie ze sobą dwóch rzeczy albo trwałe łączenie dwóch metali.
Nie jest to więc chwilowe połączenie, tak jak niektórym się wydaje. Seks nie jest czymś, co trwa chwilę i przemija. Jest to trwałe połączenie dwóch ciał w jedno, nawet jeśli sam akt trwa tylko pewien czas. Paweł odwołuje się tutaj do drugiego rozdziału pierwszej Księgi Mojżeszowej. Jezus w Ewangelii Mateusza 19, 4-7 tak to skomentował, odpowiadając na pytanie o możliwość rozwodu. A on odpowiadając rzekł: Czyż nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył kobietę i mężczyznę? I rzekł: dlatego opuści człowiek ojca i matkę, połączy się z żoną swoją i będą ci dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, niech człowiek nie rozłącza. Tak więc poprzez seks pozamałżeński bierzemy część ciała Chrystusa i spajamy je z ciałem grzesznego człowieka. Jest to bezpośredni bunt przeciwko Bogu. Jeśli tak robimy, pokazujemy Mu, że nie chcemy być częścią ciała Jego Syna, ale częścią tego, co daje nam ulotną przyjemność i co zaspokaja nasze cielesne pragnienia. Jeśli jednak łączymy się z Bogiem, mamy tego samego ducha, co On. Jest to możliwe tylko dzięki nierozerwalności tego połączenia. Tylko jeśli, obrazowo mówiąc, zespawamy się z Bogiem, będziemy mogli uczestniczyć w Jego duchu. Jeśli jednak będziemy zespawani z wszetecznicą, wtedy nasze połączenie z Bogiem zostaje zerwane i możemy czerpać tylko od niej. Paweł pisze: uciekajcie przed wszeteczeństwem. Wszelki grzech, jakiego człowiek się dopuszcza, jest poza ciałem, ale kto się wszeteczeństwa dopuszcza, ten grzeszy przeciwko własnemu ciału. Albo czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, i że nie należycie też do siebie samych? Drogoście bowiem kupieni. Bycie złączonym z Bogiem powinno być dla nas najważniejsze. Dlatego mamy uciekać przed wszeteczeństwem, żeby nie zniszczyć tego, co jest w naszym życiu kluczowe. Anselm z Canterbury powiedział: inne przywary pokonujemy walcząc z nimi, pożądanie pokonujemy przez ucieczkę. Cokolwiek byśmy w tej kwestii nie robili, kluczowe jest to, żeby pożądanie po prostu unikać, czy sytuacji, w której możemy to wykorzystać. Tak samo jak Józef, który uciekł przed żoną Potyfara, gdy próbowała go uwieść. A jest to jednak kwestia na tyle ważna, że nie możemy reagować na nią doraźnie. Nie może być tak, że jeśli jest jakaś sytuacja groźna, to wtedy my myślimy, o to trzeba uciekać. To powinien być nasz nawyk. Musimy reagować bez zastanowienia w momencie, kiedy zagrożenie się tylko pojawia, bo stawka jest zbyt wysoka, by narazić się na bycie złapanym.
Wszeteczeństwo jest też grzechem, który jest groźniejszy niż inne. Tak jak była mowa we wcześniejszych wersetach, niszczy ono więź z Bogiem. Jest więc grzechem przeciwko ciału, które teraz należy do Niego. I to właśnie wyróżnia je spośród innych grzechów. Nawet grzechy cielesne, takie jak na przykład obżarstwo, występują tylko przeciwko pewnym częściom naszego ciała. Z kolei takie grzechy jak na przykład kradzież występują przeciwko innym ludziom. Żadne z tych grzechów nie niszczą tego obrazowego zespawania z Bogiem, które otrzymujemy, gdy do Niego przychodzimy. Wszeteczeństwo niszczy jednak tę więź, więc należy przed nim uciekać. Paweł mówi, że nasze ciało jest świątynią ducha. To przez to, że Boży Duch zamieszkuje w nas, w naszych ciałach, możemy się cieszyć tą jednością z Bogiem, o której była mowa w wersecie 17. Ponieważ Duch mieszka w naszych ciałach, nie należą one już do nas, ale do Niego. Trzeba jednak uważać, żeby nie zrozumieć tego wersetu zbyt szeroko. Widać tu kontrast z wersetem 3:16 z tego listu, gdzie Paweł mówi o tym, że chrześcijanie jako całość są świątynią, w której mieszka Duch. Tutaj jest wyraźnie mowa o pojedynczym chrześcijaninie, pojedynczej osobie, którego ciało jest świątynią. Nie można jednak uznawać przez to, że każdy występek przeciwko ciału jest występkiem przeciwko duchowi. Powszechne jest w pewnych kręgach przekonanie, na przykład, że chrześcijanie nie powinni palić papierosów, ponieważ zanieczyszcza to świątynię. Z tego samego powodu, na przykład ja usłyszałem od pewnej osoby, że mogę nie być zbawiony, bo jem hamburgery, które nie są, jak wiadomo, zbyt zdrowe i źle wpływają na moją świątynię ciała, w której mieszka duch. No. Paweł mówi jednak wyraźnie o konkretnym grzechu w tych wersetach. W wersecie 18 uczynił wyraźne rozróżnienie między grzechami poza ciałem i grzechami przeciwko ciału. Nasze ciało jest świątynią ducha. Jeśli jednak poświęcamy je sprawom seksualnym, duch nie może już w nim mieszkać. Nasza więź z Bogiem zostaje zerwana. Hamburgery czy papierosy, jakkolwiek szkodliwe mogą być, nie mogą spowodować tego zerwania, o którym jest mowa tutaj. Najważniejsze jest jednak to, że ciała są świątynią ducha, dlatego że zostaliśmy drogo kupieni. Jezus zapłacił przerażającą cenę za to, żebyśmy mogli zostać pojednani z Bogiem. Jest to cena, której sami nigdy byśmy nie byli w stanie zapłacić, dlatego należymy do Niego. Jeśli więc oddajemy nasze ciało wszetecznicy, zabieramy je temu, który za nie zapłacił. Pokazujemy mu, że to, co zrobił, jest dla nas bezwartościowe. Nie bierzemy pod uwagę ofiary Jezusa i tę zapłatę, którą dokonał, ale bierzemy pod uwagę tylko nasze cielesne pragnienia i jakąś taką chwilową, ulotną przyjemność. Najważniejsze jest chyba tutaj ostatnie zdanie tego fragmentu. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Ponieważ Jezus zapłacił za nas tak wielką cenę, nasze ciała powinny służyć temu, by mu odpłacić za ten niezwykły dar, który dostaliśmy.
W liście do Rzymian 12:1 Paweł pisze tak. Wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka powinna być duchowa służba wasza. Oczywiście, to, że my nie bylibyśmy w stanie zapłacić czy odpłacić Jezusowi za to, co On zrobił, ponieważ ta cena była taka wielka. Powinniśmy jednak zrobić, czy dążyć do tego, żeby nasze ciało było ofiarą żywą, świętą i miłą Bogu, a nie ofiarą dla grzechu. Jest to kluczowa rzecz w naszym życiu jako chrześcijan. Mamy uciekać od grzechu i za wszelką cenę dążyć do tego, by Bóg mógł sobie odebrać chwałę z tego, co robimy. W liście do Galacjan 5:13 znajduje się takie słowa. Bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia. Tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale służcie jednym drugim w miłości. Chrześcijanie zostali powołani do wolności, to prawda. Nie znaczy jednak to, że jest to wolność bezwarunkowa. Ostatecznie wszystko, co robimy, powinno być oceniane przez pryzmat tego, czy przynosi to Bogu chwałę. Paweł mówi, żebyśmy w naszych ciałach wysławiali Boga. Jeśli zostaliśmy obmyci i oczyszczeni krwią Jezusa, powinniśmy nieustannie patrzeć właśnie na Niego. Nasza przyjemność, zwłaszcza doczesna i przemijająca, powinna schodzić na dalszy plan. Czystość naszej więzi z Bogiem powinna być tym, co motywuje nas do tego, żeby pod pozorem fałszywej wolności nie pobłażać naszym grzechom. Jeśli także nasze ciała nie oddają Bogu chwały, powstaje pytanie, czy nadal jesteśmy godni nazywać się dziećmi Bożymi. To tyle. Panie Boże, dziękuję za to, że Ty dałeś nam ten fragment i dałeś to ostrzeżenie i przypomnienie, że nasze ciała należą do Ciebie. I dziękuję za to, za ofiarę Twojego Syna, która umożliwiła nam to połączenie z Tobą. I Boże, teraz proszę, pomagaj nam w tym, żebyśmy pod pozorem naszej wolności nie pobłażali naszym grzechom, jakiekolwiek by one były. Żebyśmy pamiętali, że to Ty jesteś najważniejszy, Boże. I to, co Ty dla nas zrobiłeś, jest tak wielkie, że żaden grzech nie jest wart zaprzepaszczenia tego, Boże. Dziękuję za to.
Amen. Amen.